Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Brodatego Geeka. Pora na kolejną porcję nowości i zapowiedzi ze świata LEGO. Jednak zanim przejdę do nowości i zapowiedzi, to przypomnę, że dwudziestego pierwszego i dwudziestego drugiego września odbędzie się KLOCKON, czyli impreza, którą robię razem z Patrykiem Ziętarą, czyli Klockowizją, czyli finalistą drugiej edycji LEGO Masters. Ale oprócz nas będzie cała plejada innych LEGO osobistości, czy w ogóle klockowych osobistości, bo będzie Ciocia od Klocków, będzie Michał Zapała, będzie Jojo, e, będzie Wojtek ze Stachem, będzie na strefie foto Mateo, będzie Sandra Recka, będzie Archie Minibricks, będzie P G Lego, będzie Łukasz Górecki. E, przepraszam, że nie wymieniam teraz wszystkich, ale naprawdę samych takich ludzi, których możecie kojarzyć z internetu, będzie cała masa, ale też będzie cała masa wystawców, bo będą Bricksy, e, będzie Black Brick, będzie Kopalnia Klocków, będzie Saures, e, będzie Bricks and Fix, będzie Mattel z klockami Mega, będzie Kada z ogromnym stoiskiem, będą Blocki i nadal jeszcze wszystkich nie wymieniłem, ale jak chcecie sobie sprawdzić po kolei, jak wrzucamy te zapowiedzi, to po prostu na Instagramie czy Facebooku Klockonu możecie się na bieżąco z tym zapoznać. Was zapraszam. Istotna informacja, do końca sierpnia bilety są dychę tańsze, tak jak w zeszłym roku od pierwszego września bilety o dziesięć złotych podrożeją, również w dniu wydarzenia będą kosztować tyle samo co przez cały wrzesień. To tyle, a teraz przejdźmy do Pegaza, który będzie gratisem już niedługo do zakupów na lego kropka com i w LEGO Store'ach. Zestaw serii Creator trzy w jednym będzie można złożyć albo właśnie takiego Pegaza, albo będzie można złożyć jakiegoś takiego mitycznego ptaszora, ewentualnie jakiegoś takiego niewielkiego smoka. Sam Pegaz mnie osobiście bardzo się podoba. Przede wszystkim kojarzy mi się z Pegazem z Herkulesa Disneya i naprawdę wygląda całkiem spoko. Jak dobrze pamiętam, on chyba ma trafić jako gratis do zakupów od dziewiętnastego sierpnia. Naprawdę okej opcja. Ale ja czekam na wrzesień i na premierę Miasteczka Halloween z serii LEGO Ideas. Zestaw będzie kosztował osiemset osiemdziesiąt złotych katalogowo i składał się z dwóch tysięcy stu dziewięćdziesięciu trzech elementów i cały zestaw to będą takie trzy nieco mniejsze konstrukcje, które oczywiście będą składały się mniej więcej na panoramę miasteczka Halloween. Co istotne, Jack Skellington dostanie długie nogi i to akurat jest bardzo duży plus, bo ta postać rzeczywiście była taka bardzo chuda i wysoka. Kto oglądał, ten pewnie kojarzy, jak Jack wyglądał, choć Jack już pojawił się wcześniej w drugiej serii kolekcjonerskich minifigurek od LEGO, w sensie w drugiej kolekcjonerskiej serii z Disneya, bo oczywiście te właśnie tak się pojawiły, plus potem mieliśmy jeszcze serię Disney sto z okazji stulecia marki. I wygląda to naprawdę spoko. Co do samego projektu w oryginale, zestaw został nieco zminiaturyzowany, no ale gdyby on miał być aż takich gabarytów jak wstępny projekt, to myślę, że cena byłaby już bardzo kosmiczna. Mamy tutaj osiem figurek, mamy naprawdę ładnie wyglądające budynki. Ok, cena jest taka, powiedziałbym, dość mocno wyśrubowana. Na początku pewnie to będzie ekskluzyw, no ale Cóż, mnie się podoba, ja po ten zestaw chętnie sięgnę. W październiku pojawią się zestawy z Wicked, czyli filmu Disneya, który jest po prostu taką ekranizacją um, spektaklu o tym tytule, czy też musicalu właściwie. Zestawy, szczerze mówiąc, mnie totalnie nie porywają, ale ja też nie jestem odbiorcą takich cukierkowych, około księżniczkowych filmów. Pewnie mam za dużo lat i pewnie gdybym był dziewczynką taką z dwadzieścia pięć lat młodszą albo i bardziej, to pewnie by to do mnie trafiło. No ale zestawy będą cztery, najmniejszy sto trzydzieści złotych katalogowo za trzysta cztery elementy. Glinda, Elphaba i Nessarose na Shiz University. Kto wymyślał nazwy tych czarownic? Rany, przecież tu można sobie połamać język. No i mamy łódkę, która ma dwa żagle, mamy jakiś budynek, jedną czarownicę na wózku inwalidzkim i, i w sumie tyle. Nie ma tutaj nic porywającego w tym zestawie. Wiecie, bo czasem jest tak, że niektóre zestawy, e, których ja kompletnie nie kumam, bo nie jestem ich odbiorcą, w jakiś sposób mnie porywają. A tutaj jest tak na zasadzie mech. Jakby ktoś napisał na pudełku LEGO Friends i sprzedawał to jako zestaw LEGO Friends, to ten zestaw po prostu ominął. E, figurki Elphaby i Glindy dwieście czterdzieści złotych katalogowo za pięćset pięćdziesiąt osiem elementów. No i to jest chyba taka wickedowa odpowiedź na Brickheady, ale kurczę, nie. To okienko fajnie wygląda, bo to jest taki chyba wielki, okrągły tile, gdzie mamy nadrukowane jakieś takie panoramę miasta za oknem i to jest spoko, ale te figurki takie trochę, wiecie, AliExpressowe. Akademik Glindy i Elphaby trzysta dziesięć złotych katalogowo za siedemset czterdzieści złotych. No mamy sprawdzony patent na różę z bukietu, więc tutaj taka róża, tylko że w kolorze różowym, a nie czerwonym jest gdzieś wpleciona. Jest troszeczkę akcesoriów, ale kurczę, nadal to nie jest w żaden sposób porywające. No nie wiem, może jak gdzieś pooglądam te zestawy, to po których sięgnę, ale na ten moment to, to absolutnie nic mnie tu nie przekonuje. I największy zestaw to Powitanie w Emerald City, czterysta czterdzieści złotych katalogowo, dziewięćset czterdzieści pięć elementów, więc wycena spoko, tym bardziej, że jest to zestaw na licencji. E, ale kurczę, znowu wolałbym tę kwotę wydać po prostu na jakiś duży zestaw z LEGO Friends i mieć po prostu z tego większą frajdę. A tutaj jest jakoś tak po prostu dla mnie mizernie, nie ma nic takiego szałowego, aczkolwiek jeśli film odniesie sukces, a jest pewnie ku temu potencjał, bo występuje tam Ariana Grande, więc ona ma całą rzeszę fanek na całym świecie, to może to jakoś zażre i te zestawy się sprzedadzą, choć na mojego nosa raczej bym tutaj przewidywał, że ten zestaw jeden, drugi, trzeci i czwarty szybko trafią na jakieś wyprzedaże i będzie można je kupić w bardzo atrakcyjnych cenach.
W październiku otworzy się LEGO Store w Galerii Katowickiej, jest już znana miejscówka. Będzie on ulokowany przy wejściu bezpośrednio z głównej ulicy, więc nie będziemy wchodzili sobie do niego od strony dworca, tylko od razu idąc ulicą trzeciego maja będziecie mogli wejść do Galerii Katowickiej i po prawej stronie to będzie pierwszy sklep. Tam był Footlocker, który został zamknięty w zeszłym roku jakoś na jesieni. No a teraz będzie LEGO Store. Sklep miał całkiem dużo przestrzeni, jak dobrze pamiętam, bo parę razy tam byłem. E, więc całkiem spoko. Także miejscówka jest naprawdę świetna. W momencie, kiedy będziecie chodzili sobie po poziomie zero, to właśnie tam będzie zlokalizowany LEGO Store. E, z tego względu, że otwarcie jest w październiku, e, a nie ma ryzyka, że będzie otwarcie wtedy, kiedy odbędzie się KLOCKON, to potwierdzam na sto procent, będę na otwarciu. No chyba że, nie wiem, przejedzie mnie walec albo tramwaj potrąci, to mnie nie będzie. Ale nie przewiduję. Ale wiecie, to są wypadki losowe, więc wszystko może się stać. No i też niebawem pojawi się Nora w wersji kolekcjonerskiej, czyli dom rodziny Weasleyów. Ma pojawić się we wrześniu, ma kosztować tysiąc, około tysiąc dwieście złotych katalogowo. Będzie składała się z dwóch tysięcy czterystu pięciu elementów, ma zawierać dziesięć minifigurek. Są jakieś zdjęcia z Lego Chile w ogóle zaprezentowane, w bardzo małej wersji to zdjęcie można zobaczyć. No, wygląda jak poprzednia Nora playscale'owa, tylko jest po prostu bardziej dopracowana, jest pełna detali, będzie można ją otworzyć z jednej strony i pozaglądać sobie do środka, za to akurat duży plus. I będzie też G W P. To G W P już można zobaczyć gdzieś tam na Instagramie, na jakichś takich portalach likowych, ale to jeszcze jest bardzo, bardzo nieoficjalne, więc też wolę Wam tego nie pokazywać. Będzie to sklep u Borgina i Burkesa, tylko że nie ma tam ani Borgina i Burkesa, ani nikogo innego. Będzie tylko Lucius Malfoy i będzie szafka zniknięć i w sumie to nawet nie do końca sklep, tylko taki fragment wnętrza sklepu będzie. I chyba jedno z najsłabszych G W P się zapowiada Potterowych w ostatnich latach, tak mam wrażenie. No bo co innego. Chociaż nie, może tam nie była szafka zniknięć, może tam był kominek, żeby się dostać za pomocą proszku Fiu. No te zdjęcia były dość kiepskiej jakości, tak jak i zresztą zdjęcie Nory. Ale jeśli chodzi o Norę, czekam i chętnie ją dorzucę do swojej kolekcji Potterowej. I co istotne, była ostatnio taka akcja, żeby zbudować w LEGO Ideas jakieś takie bardzo retro konstrukcje i pojawią się zestawy z filmów retro. Mianowicie będzie to zestaw z filmu Goonies. Oczywiście jeszcze nie ma premiery, nie ma ustalonej daty premiery tego zestawu i będzie też coś dla fanów Gremlinów, duży konstrukcyjny Gizmo. Uwielbiam Gizmo, a to jest taka najjaśniejsza część całej tej gremlinowej sagi i on jest po prostu taki uroczy, słodziachny i chętnie sobie Gizmo gdzieś tam w przyszłości złożę z klocków. Dawajcie znać, na którą z dzisiejszych zapowiedzi czekacie najbardziej. Dawajcie też znać, czy wybieracie się na KLOCKON. My już na Was czekamy, a na dzisiaj to tyle. Dzięki, cześć!
Check the mic and make sure it sound right, boy.